Ludziska, z tej strony Fabo284, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w Minecrafta, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. A więc co, lecimy i chciałem dokończyć to budować, ale mam inny pomysł. Najpierw muszę zejść i naprawić kilof. Ale jak naprawię kilof? Istnieje takie coś jak zaklęcia. Jak mam ten kowadło, to muszę znaleźć tylko villagera z mendingiem, co będzie najcięższą rzeczą z tych wszystkich. Albo zobaczyć, ile mam, może chociaż jeden diament jeszcze gdzieś mam. I mam 9 diamentów. Ja nic nie zrobiłem. Nie, mam miecz i siekierę. To mógłbym niby coś zrobić, nie? Mam 30... Nie mam kowadła. No nie. A to koń ty... To był tylko koń na szczęście. No jak ja mam 10. poziom? Po pierwsze, nie mam nic prawie. No, na serio nie mam nic. 3 tylko. Aha, no i będę miał 0 żelaza. O. O. O, to niedobrze. Bardzo niedobrze. Kości mi dajcie na pewno. Kości. Więcej kości. Więcej. Potrzebuję jak najwięcej kości się da. 20 kości. 21, dobra. Git. Git, git, git. 63, to prawie stak mączki kostnej. Dobrze, dobra, dobra. I tak, muszę zobaczyć do krówek. O, no. Jest tu ich bardzo mało. No dobra. Bo mam plan, żeby powiększyć sobie enchanty i zdobyć jakieś zaklęcia. No nie wiem, no Fortuna, a co ty robisz? Czemu ty... Co on zrobił? Linkę zgubił. Dobra, tu zostaniesz.
Dobra. Całą, no, nie mączkę kostną, Dobra, po prostu musimy... No nie! Co to jest? Co ja robię niby pod wodą? Muszę... Nie wiem, użyć mączki kostnej na tej trzcinie cukrowej. No. Chyba tak to mogę powiedzieć, nie wiem. I potrzebuję jak najwięcej papieru. No nie no, czy ja rozwaliłem to nasiono, czy ono było rozwalone? Bo teraz zgłupiałem. Jak ja mam tego mało? Z jednego zbierania nawet... Nie no, masakra. Ile mam na spalenie? 8? To są żarty. Bo tu się blokuje. I wrzucę tu i... O. <laughs> Dobra, to teraz... Na razie muszę się krówkami zająć. Hop. O nie. O nie, nie starczyło mi. Mało mam strasznie, teraz będę miał pszenicy. No pszenicy to mam bardzo mało. Muszę też villagerom zabrać wszystkie prace oprócz farmerów. Ale to nawet nie żartuję o tych farmerach, bo mam bardzo mało villagerów. Jak w ogóle ich jeszcze mam. No właśnie, ja nawet nie wiem, czy ja mam villagerów jeszcze. Czy oni żyją. Dobra, no trzeba co? Trzeba zobaczyć, nie? O, coś o nie. Dobra. Idę tam zobaczyć.
Ała. Jeszcze mam 50 ziemniaków. Nie wiem, czemu ja nie używam diamentowego mi... Aha, mam ostrość. No, świetnie. Dobra, czy są tu jeszcze kości? Proszę. Tak. Chciałbym chyba. Piórko. Ej, na serio, czy żyją tu jacyś jeszcze villagerowie? Oprócz tego gościa i handlarza? Nie. Ja się na to nie nabiorę. Ja myślałem, że to jest po prostu woda, a wiaderko mi oddaje. Ale przekonałem się tym bardzo źle, kiedy na moim innym świecie miałem jedno tylko wiaderko. Całe jedno i nie miałem żelaza i o, pewnie mi je odda. No i właśnie się wymieniłem i nie mam wiaderka, nie? No więc trochę słabo, trochę bardzo słabo. Dobra, no jest nawet dużo villagerów, ale w tej wiosce jest tylko jedna farma. W całej wiosce. To jest jakieś dziwne. No dobrze, że nie wychodzą chociaż za tych murów, bo nie mają jak zginąć, no ale też jest trochę problem, że oni są głupi i będą wychodzić. I na pewno jak zbuduję to, to na pewno czasami będę bez nagrywania wbijał poziom. No bo nie będę nagrywał 50 odcinków, jak zdobywam 20 poziomów. Chyba nie będziecie chcieli, no. Ale no nie wiem, no. Nie. Proszę mi to naprawić. Bo no i cały dół jest rozwalony, wszystkie pochodnie. Masakra. Ej, no właśnie, ja po pochodnie muszę tam iść. Nie, nie. Czy ja to źle... Idź na dół. Czy później jak tu wlecę? Nie, jak ja tu przyszedłem po dwie pochodnie. I to dosłownie. No, przyszedłem po dwie pochodnie. O, 4, 5, 6. Dobra, opłacało się. To jest półtorej węgla. Jak się 4 chyba dostawało. Tak mi się wydaje.
Dobra. I kolejne to wow. Jeszcze tyle roboty mam nad tym, że chyba zostawię to i se też będę bez nagrywania budował, no bo masakra, no to się tak długo buduje. Raczej no będę jeszcze to trochę budował, bo brakuje mi dużo materiałów, ale no może mi się uda. Poza tym można użyć drewna, a ja mam siekierkę, tylko że z drewna to wygląda bardzo brzydko, ale no, wiecie. Mam 34 kamienia, a to jest za mało. I potrzebuję jeszcze około tak 20 staków? A ja nawet staka nie mam, nie? Jak z rusztowania da się robić, budować, no to spoko. Ale się nie da i ja o tym wiem bardzo dobrze. No. No bo przenika, no widać, są nawet jakieś dziurki. A poza tym moby chyba mogą przechodzić przez rusztowanie? Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale tak mi się coś właśnie wydaje. I dobra, muszę rozwalić te drzewa. Kot. Czemu kot siedzi poza domem? Tutaj, na górce. Siema. Dobra, no nie mogę tych drzew tu rozwalić, wiem. Zbudowałem... Te drzewa są, żeby je rozwalić, no ale to... Bo tam są ule. A później przy ulach nie rośnie. Tak mi się wydaje. Rośnij. Szybciej. Ej, te tutaj liście z tego drzewa jeszcze lecą czasami. Przed chwilą był jeden, ale no. Dobra. Z 8 drewna mogę mieć... Ej, mam dużo brzozy. To mógłbym zrobić mieszany ten spawner. A kiedyś bym naprawił, gdyby mi się nudziło. No w sumie. Nie głupi pomysł, nie?
Zrobię po prostu, żeby działało, bo potrzebuję co najmniej <laughs> 19 poziomów jeszcze. A to jest, uwierzcie mi, że dużo. I potrzebuję jeszcze bardzo dużo TNT, prochu dokładniej. I co jeszcze? No, prawie wszystkiego można powiedzieć. No, nie skał, kości, o. Kości to szybciej potrzebuję, bo ciężko właśnie z farmami mi idzie. Czy tam jest drewno? Nie wiem, nie widzę. Pochodni się nie da dać, tak? Fajnie wiedzieć. A da się pochodnie na rusztowanie? No nie. Nie da się. Ja nic tu nie widzę. O! Nie! Do góry. Gdzieś jeszcze jest drewno. Nienawidzę tych zmutowanych drzew. Ale chyba się rozwala. Dobra, z dwa staki drewna powinny wystarczyć. Znaczy 3 albo 4. No nie wiem. Ale na pewno będę musiał kiedyś znaleźć inną wioskę na bardziej równych terenach i se tam zbudować domek, jak będę miał już jakąś elytrę albo ender chesty, znaczy no shulker boxy. No bo nie będę tego nosił na osłach, a bo na osłach to trochę długo zajmuje. Co to jest? To jest krowa? Ta, to jest ta nowa krowa, nie? Nie wiem, te nowe krowy to są dziwne jakieś. W ogóle wyglądają jak świnki. Jak ja głównym jedzeniem mam te mięso ze świń, to zawsze mylę to z krową i nie mam co z tym zrobić. Dobra, ile mam? Prawie 2 staki. Znaczy 3. No 2 w sensie, że brzozy. Dobra, to mi powinno No, to powinno mi wystarczyć. Muszę odłożyć wszystko, co mi jest niepotrzebne. Nakarmię krowy. Nie, co ja podniosłem? Jabłko? Chyba. Ała. I idzie już znowu noc. Dobra, hop. Co? <laughs> Pomocy. Co się dzieje na tym koniu? Ej, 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 ej. Na tym koniu to tak dziwnie. Ja karmiłem i nagle nie zabiera ten koń. Nie wiem, co to było. Co jest? Jakbym rozwalił to... A, to się psuje. Bambus. Ej, mały, 9 klocków był tylko. Myślałem, że większy, tak mi się wydawało. Ale bambus chyba najchudszym blokiem, na którym da się stać. No na pochodni się nie da stać, więc no. A. Co ja zrobiłem? No a reszta tych... O. Jeszcze jeden. Dobra, jest. Nice. I tu. Tu nie mogę, bo to jest pochodnia, no ale... Ej nie, to ten bambus był większy niż 9 klocków, bo spadło mi więcej teraz. No dobra, no spoko, spoko. Skąd ja mam króliczą skórę? I... O, mam name, tak? Etykietę znaczy. O, linkę znalazłem. Spoko, przyda się. Kiedyś, później, nie teraz. Mam jedną ziemię. Wow. O, to im się przyda, ale to najpierw będę musiał im zbudować drugą wioskę. A, wioskę. Drugą farmę.
Ej. Jaka super zbroja. Zobaczcie, ile ten hełm ma użyć i to jest nederytowy normalnie. Nie no, to jest skórzany i za jedno uderzenie się rozwali. To jest najgorsze, co mogło powstać. Po co mi takie coś? A gdzie mogę odłożyć wszystko? Tu. Dobra, mam skórę. Czy mogę zrobić pierwszą tą biblioteczkę? Najpierw kartki. O, mogę zrobić kolejną biblioteczkę. Wow, co potrzebuję? Bloki. Uuu, to ja tego nie mam. Żartowałem, mam oczywiście. Dopiero co zbierałem, więc jakbym nie miał, to... Co? Szafa grająca potrzebuje diamenta? Chyba najgorsza rzecz z diamentem. Nawet motyka jest lepsza diamentowa. Ha, bo ja tu nawet ani jednej tej nie mam. No to pierwsza ta. I 5. Piąty poziom mogę enchantować. Wow. A to co to? A, to był bałwan. Tak mi się wydaje. Ale... O, poziom. Dziękuję bardzo za poziom. Dobra. No ale co? To było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Siema!